Ole. Zaczynamy od 4 rytmicznych tupnięć stopą w podłogę. Prawa, lewa, prawa, lewa. I teraz tak. Tupiemy nie całą stopą, a śródstopiem, palcami, pięta przy tym uniesiona. Stara się zamortyzować ruch przez ugięcie nóg w kolanach, czyli nie stoimy na wyprostowanych nogach i nie tupiemy, tylko uginamy nogi w kolanach i mocno na palcach tupiemy w podłogę. Po 4 razach dotknij lewą ręką do prawej stopy i w przeciwną stronę to samo. Połączmy z 4 tupnięciami i po przekątnej dotknięciem stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop. Przyspieszamy. 5, 6, 7, 8, ty, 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 hop, hop, ty, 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 hop, hop, ty, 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 hop, hop. Za ostatnim razem zatrzymujemy ręce szeroko, otwórz. Poczuj, jak rozciąga się klatka, jak łączą się łopatki. Wyciągnij się mocno do góry, wyciągnij ręce. Zatrzymaj. Przenosimy ręce do przodu. Palce na zewnątrz. Klaszczemy na przemian, wywijając ręce. Oczywiście do tego dołożymy nogę. Ugnij nogi w kolanach. Prawa noga przygotowana. Przenosimy stopę po rondzie. Duże półkole. Wracamy, hop. Przenosimy ciężar ciała, czyli zwalniamy lewą nogę. Lewa noga wychodzi do ronda i łączymy ją z prawą. Oczywiście wszystko łączymy z akcją klaskania w ręce. Zejdź nisko, prawa noga przygotowana, ręce również. Jedziemy, wyciągnij palce. Zmieniamy stronę. Ole. Ręce w bok. Większość tego układu opiera się na drobnych kroczkach. Tutaj również przy nich zostaniemy. Przechodzimy w prawą stronę. Unieś lewą nogę. Lewa noga w bok, kroczki. Unieś prawą. Oczywiście tempo będzie bardzo szybkie, więc wykonasz je bardzo płynnie, krok przy kroku i na palcach, tak żeby po prostu zdążyć w rytm. Ręce tutaj mogą iść luźno, tak jak Ci podpowiada to muzyka grająca w Twojej duszy, w Twoim serduszku. Możesz je puścić luźno po łuku, możesz patrzeć się za dłonią, która prowadzi całe ciało w danym kierunku.
Możesz oczywiście wykonać tą wersję bez rąk, możesz wykonać tą wersję z rękoma, wykonując łuk. Oczywiście w wersji finalnej będzie to wersja kombinowana. Rzucamy ręce do przodu razem z tupnięciem prawą nogą. Hop. Krzyżujemy ręce na wysokości nadgarstków, palce szeroko. Podwijamy nadgarstki pod siebie, cały czas trzymając palce szeroko, aż do momentu, kiedy uniesiemy ręce nad głową. Łokcie na zewnątrz, całe ręce przeniesione maksymalnie do tyłu, klatka otwarta. Oczywiście możemy to samo zacząć w marszu, wykręcając nadgarstki, kończąc na górze. Przenosimy ręce szeroko, przechodzimy do skrętu bioder. Ugnij nogę w kolanie, pięta wysoko, skręć biodro, ramię w przeciwną stronę. Zmieniamy swoją pozycję, razem z rękoma przechodzimy w przeciwną stronę. Twist, twist, skręć, skręć. Pamiętaj, że cały czas pracujemy mocno biodrami. Biodrami i na stopach, nie kolanami. Nie oszukujemy, nie nadwyrężamy stawu, a pracujemy jednak mięśniami brzucha. Przenieś, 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 przenieś. Uda bardzo blisko, stopa do stopy. Możemy przyspieszyć po to, żeby delikatnie przejść do przodu, jeżeli mamy mniej miejsca, a nie chcemy w nic uderzyć. Uginamy nogi w kolanach, wyciągamy ramiona, prostujemy czubek głowy. Przenieś rękę do tyłu razem z nogą. Hop. Pięta uniesiona, odchylamy głowę, powrót. Aha. Druga strona, powrót, hop, zamknij, hop, zamknij. Zauważ, że przez cały czas jestem na ugiętych nogach w kolanach. Spróbujmy. Stanę bokiem. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Noga prawa przygotowana. Ręce w bok. One mogą również pracować w nadgarstkach. Możesz to wykonywać przez cały utwór, tak jak Ci muzyka w duszy gra. I idziemy od prawej nogi kroki. Prawa, lewa, prawa, lewa. Prawą dostaw, od razu schodzimy w dół. Lewa noga przygotowana. Będziemy wyrzucać ręce, tym razem od strony lewej. Złącz prawa, złącz lewa, złącz prawa, złącz lewa noga wolna. Przygotuj się do kroków po kole. 4, 3, 2, zatrzymaj.
Ostatnia część. Lewa noga przygotowana. Idziemy po prostu sobie do boku. 4, 3, 2. Zmieniamy kierunek. Prawe biodro z przodu, lewe biodro z przodu, prawe biodro z przodu. Nóżka podciągnięta, stopa na wysokość kolana, czubek głowy wyciągnięty. Jedziemy kroki w drugą stronę. Prawa, lewa, prawa. Skręt, skręt, skręt. Podciągnij nogę. Idziemy 4, 3, 2. Skręt, skręt, skręt. Podciągnij i 4, 3, 2. Skręt, skręt, skręt. Tutaj szybko podbiegnij, bo za chwilkę zaczynamy znowu akcję. Refren. Mamy całość. Czas wykonać układ z muzyką. Ole.
بالصدفة لقيته ومن قلبي حبيته، وعز كل ناسي أنا سميته. تتركني وحداني ما تطفى نيراني، من بعدك لا تخليني أعاني. عمري وحده ملك وروحي ما بدله، قلبي كله له صاروا يا صاروا يا صاروا يا صاروا يا. لا ما يمنعوني يا نور عيوني، وعنك يبعدوني والله موت عليك. Ay, chiquita, siente tu vida, como te canto mi amor y la fiesta. شوفوها بعيوني والله تعذروني، أتمنى بس مرة تفهموني. ضحكتها مشيتها يا محلى رقتها، نظراتها والله جننوني. حبي يا محلى روحي بس تهوى، ما عيش بليا ما انساه ما انساه ما انساه ما انساه. لا ما يمنعوني يا نور عيوني، وعنك يبعدوني والله.
أموت عليك. Ay, ven chiquita, siente tu vida, como te canto de amor y de fiesta. لا ما يمنعوني يا نور عيوني، وعنك يبعدوني والله أموت عليك. Ay, ven chiquita, siente tu vida, como te canto de amor y de fiesta. لا ما يمنعوني يا نور عيوني، وعنك يبعدوني والله أموت عليك. Ay, ven chiquita, siente tu vida, como te canto de amor y de fiesta.